Chciałbym jeszcze wrócić do hasła, które kiedyś było dosyć nośne, a obecnie ludzie obawiają się jego używać, chociaż są niektóre grupy i niektóre osoby, które śmiało się tym hasłem posługują. Chodzi mianowicie mi o hasło Polska dla Polaków. Ba, nawet niektóre sądy wszczynały procesy, że ktoś krzyczał Polska dla Polaków. A tutaj zamieszczam fragment artykułu, gdzie wspominano o tym, że jakaś grupa sportowców była ubrana w koszulki, gdzie były napisy Polska dla Polaków i zawołano policję i zabroniono tym osobom, tym chłopcom brania udziału w tych zawodach sportowych. Uważam to za kompletną głupotę i hańbę, że nie wolno używać hasła Polska dla Polaków. Przecież Polska dla Polaków nie jest hasłem wykluczającym. Niech, niech te tumany, niech te matoły zrozumieją, że Polska dla Polaków to nie znaczy Polska tylko dla Polaków, tylko Polska dla Polaków. Żeby Polska była dla Polaków. Żeby Polska była miejscem, gdzie się kultywuje polskie tradycje, polską państwowość i że Polacy mają tam pełną ochronę. To wcale nie jest hasło wykluczające, tylko podkreślające, że Polska musi być dla Polaków, że polskie tradycje, jak już powiedziałem, i państwowość musi być tutaj zachowana. A przecież zagrożenia są i to ekonomiczne, kiedy obcy kapitał czy agresywnie działające korporacje przejmują majątek narodowy w Polsce. Jak również kultura polska często jest marginalizowana, a w miejsce jej wchodzi jakiś, jakaś międzynarodowa, globalistyczna papka. I wówczas chyba hasło Polska dla Polaków ma znaczenie. Hasło te nie zawiera żadnej wrogości. Raczej to hasło jest krzykiem, żeby zachować polską tradycję, polską pozycję ekonomiczną w Polsce. Tylko to. To nie znaczy, żeby się odcinać kompletnie od innych kultur, nie przyjmować żadnych elementów innych kultur. Absolutnie nie. Tylko żeby zachować też swoją kulturę i żeby polska państwowość i polska kultura była jednak w Polsce dominująca. No to chyba nic nie jest złego. Niech to zrozumieją ci, którzy tak atakują hasło Polska dla Polaków. A przecież w innych państwach jak najbardziej się to praktykuje. Ciągle się powołuje na Izrael, gdzie ustawą jest wpisane, że Izrael jest państwem narodu żydowskiego.
No i co? I nikt jakoś ich za to nie krytykuje. Czy wobec tego my nie możemy nawet powiedzieć słowa Polska dla Polaków? I nie możemy się spytać o pochodzenie etniczne, narodowość posłów, prezydentów i tak dalej. Teraz ostatnio miała miejsce afera dotycząca pochodzenia żony Radka Sikorskiego, który chce kandydować na prezydenta. I on się strasznie obraził, że tam wspomniano o tym, że niektórzy są zaniepokojeni pochodzeniem jego żony. I co z tego? Mogą pytać o pochodzenie jego żony. O, ja nie muszę wiedzieć pochodzenie żony jakiegoś piekarza czy jakiegoś szewca, ale prezydenta jak najbardziej, bo to ma na niego wpływ i tym samym na Polskę, jeżeli by został prezydentem, a i tak ma wysokie stanowisko polityczne. To jest jak najbardziej zrozumiałe, że takie informacje powinny być jawne. To nie jest żadna dyskryminacja. To jest po prostu pragnienie informacji. A to, że komuś się może nie podobać jakieś tam pochodzenie, czy ktoś może mieć uprzedzenia wobec jakichś Cyganów, Niemców, Żydów, Ukraińców i tak dalej, to ostatecznie jest wolny kraj, w każdym razie tak mówią. Czyli wolno mieć też uprzedzenia, wolno mieć pewne jakieś takie niejasne przeczucia, że to może być coś niedobrego albo niebezpiecznego, czy jasne przeczucia, mamy do tego prawo. Dlaczego nie? Oczywiście, że sytuacja jest zawsze bardzo złożona i w poszczególnym wypadku to może różnie wyglądać. Dlatego nie boję się powiedzieć hasła Polska dla Polaków, ponieważ to nie znaczy Polska tylko dla Polaków.